Tak jak dzisiaj powiedziałem podczas odbierania nagrody, to gdzieś jest to z jednej strony spełnienie mojego młodzieńczego marzenia o założeniu firmy. Jak miałem osiemnaście lat, myślałem o tym, że chcę być prezesem, założyć firmę. Dzisiaj to jest jakieś takie trochę z jednej strony ukoronowanie, a oczywiście z drugiej strony jest to bardzo mocny sygnał do tego, że trzeba jeszcze więcej się postarać, jeszcze więcej zrobić, a za sukcesem, za sukcesem stoją niezliczone godziny pracy całego zespołu. E, ogromne ilości kierowców, magazynierów, menadżerów, dyrektorów, e, ponieważ jako firma logistyczna pracujemy dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to ten sukces tak naprawdę, jak dzisiaj padło, to często poświęcenia, to czasami pot, to czasami łzy, ale na pewno też dużo szczęścia, satysfakcji z drogi, którą przebyliśmy, bo osiem lat, a w osiem lat zbudowaliśmy firmę, która dzisiaj zatrudnia prawie pięćset osób, która jest największym partnerem dla takich firm jak D P D, InPost, Carrefour, Rossmann i tak dalej. Więc, a z drugiej strony chyba to, co najważniejsze, że z każdym rokiem trzymamy się swoich wartości. Wartości, jakim jest etyczny biznes, jak to jest podążanie do zeroemisyjnej firmy, co szczególnie w logistyce jest ważne. To jest biznes, który ma serce. To nie jest tylko biznes oparty na P and L-u, to jest biznes, który robimy z ludźmi, dla ludzi, a, który ma dawać także dużo fanu, dużo, e, radości, dużo satysfakcji, rozwoju. Tego wszystkiego to jest odpowiedź na to wszystko, czego mi brakowało w wielu firmach, w których pako-, pa-, pracowałem. I wydaje mi się, że ta nagroda pokazuje, że udało się, a teraz to jest jeszcze droga przed nami, żeby nie tylko dostać, ale także w kolejnych latach, e, jak to było dzisiaj powiedziane, walk the talk, czyli każdego dnia udowadniać, że się zasługuje na tą nagrodę.